Jak pracować z masą przesyłki? Jedną z podstawowych funkcji EasyCargo jest monitorowanie masy całego załadunku, a także poszczególnych osi, aby uniknąć przeciążenia pojazdu. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na prawidłowe ustawienia parametrów używanych do obliczeń. Należy pamiętać, że w celu uzyskania odpowiednich wyników należy użyć prawidłowych jednostek. Ustawienia te można znaleźć w profilu użytkownika. Przygotowaliśmy osobny film poświęcony pracy z przestrzeniami ładunkowymi. Znajdziesz w nim wiele przydatnych informacji. Najpierw wyjaśnijmy wartości masy w panelu informacyjnym przestrzeni ładunkowej. Pierwsza wartość to całkowita ładowność wybranej przestrzeni ładunkowej. Druga wartość pokazuje całkowitą wagę wszystkich elementów ładunku z listy towarów do załadowania. Ostatni wpis to waga faktycznie załadowanego ładunku i procent możliwego wykorzystania przestrzeni ładunkowej. Możesz wybierać spośród szerokiej gamy predefiniowanych typów przestrzeni, w tym z różną liczbą i kombinacją osi, a nawet dostosowywać je do swoich potrzeb. Teraz pokażemy, jak ustawić wartości obciążenia w zależności od przestrzeni. Najpierw wybierz typ przestrzeni ładunkowej i wprowadź maksymalną możliwą wagę, jaką może pomieścić przestrzeń ładunkowa. Następnie dla każdej osi pojazdu wprowadź następujące wymiary. Odległość od przodu przyczepy, masę własną i maksymalną ładowność. Uwaga! Zgodnie z ogólną zasadą wartości te nie są takie same dla wszystkich osi. Na koniec zapisz zmiany i możesz załadować potrzebne elementy. W panelu rozkładu masy ładunku można zobaczyć całkowite obciążenie pojazdu. Każda strzałka może również wyświetlać minimalne bieżące i maksymalne możliwe obciążenie każdej osi. Możesz zobaczyć, jaki margines masz dla maksymalnego obciążenia. Margines ten jest również przedstawiony graficznie za pomocą przezroczystej części strzałki. Ta reprezentacja znajduje się we wszystkich ważnych punktach przestrzeni ładunkowej i można również sprawdzić równowagę prawej i lewej strony. Planując transport bardzo ciężkich towarów, możliwe jest, że przy standardowych ustawieniach obliczeniowych załadowana zostanie tylko część przesyłki, nawet jeśli wolna przestrzeń nie zostanie w pełni wykorzystana. Jeśli zmienisz ustawienia limitu obciążenia na ignoruj limity obciążenia podczas ładowania, ładunek może zmieścić się w wybranej przestrzeni ładunkowej, ale pojazd może być przeciążony.
Zatem jeśli włączysz opcję Przenieś załadunek do środka masy w sąsiednim menu, obliczenia zostaną dostosowane, co może prowadzić do załadowania większej liczby towarów nawet w ramach określonych limitów masy, które zostałyby przekroczone przy ustawieniach domyślnych. Widać, że ładunek został przesunięty tak, aby jego środek ciężkości był taki sam jak środek ciężkości przestrzeni ładunkowej, co również prowadzi do lepszego wyważenia ładunku. Dokładną odległość można sprawdzić tutaj, i zostanie ona również podana w raporcie wydruku. Należy pamiętać, że załadunek musi być odpowiednio zabezpieczony, aby zapobiec jego przemieszczaniu się podczas transportu. W tym filmie pokazaliśmy, że skonfigurowanie funkcji, które odpowiadają za obciążenie przesyłki, daje o wiele więcej możliwości transportu wszystkiego, czego potrzebujesz. Dziękujemy za oglądanie. Aby dowiedzieć się więcej o EasyCargo, pozostań na bieżąco z naszymi filmikami.